Dzisiaj zabieram Was na szczegółową i przyjemną przejażdżkę po świecie All New dwa tysiące dwadzieścia sześć Honda H R V, modelu, który wyraźnie pokazuje, że segment miejskich S U V-ów wciąż potrafi zaskakiwać. Nowa odsłona H R V wygląda dojrzalej, bardziej dynamicznie i od razu sprawia wrażenie samochodu z wyższej półki, a jednocześnie zachowuje praktyczność, za którą ten model zawsze był ceniony. Stylistyka została wygładzona, linie są czystsze, reflektory smuklejsze, a detale takie jak grill czy tylne lampy tworzą spójną, nowoczesną całość, która dobrze wpisuje się w aktualne trendy, bez udawania większego auta niż jest w rzeczywistości. We wnętrzu czuć skok jakościowy, bo materiały są przyjemniejsze w dotyku, a projekt kokpitu jest prosty, intuicyjny i przyjazny kierowcy. Centralny ekran działa szybciej, menu jest czytelne, a integracja ze smartfonem przez Android Auto i Apple CarPlay nie sprawia żadnych problemów. Fotele zapewniają lepsze podparcie, miejsca na nogi jest wystarczająco nawet dla wyższych pasażerów, a bagażnik zaskakuje ustawnością, co w codziennym użytkowaniu ma ogromne znaczenie. Nowym elementem jest też lepsze wyciszenie kabiny, które uprzyjemnia długie trasy i sprawia, że jazda po mieście staje się mniej męcząca. Pod maską Honda stawia na oszczędność i kulturę pracy, oferując nowoczesne jednostki benzynowe oraz dopracowany układ hybrydowy, który szczególnie dobrze sprawdzi się w miejskich korkach. Reakcja na gaz jest płynna, skrzynia biegów pracuje miękko, a zawieszenie zostało zestrojone tak, by łączyć komfort z pewnością prowadzenia. H R V prowadzi się lekko, ale stabilnie, a układ kierowniczy daje dobre wyczucie drogi, co zwiększa pewność za kierownicą nawet mniej doświadczonym kierowcom. Niskie spalanie to kolejny atut, który sprawia, że ten model jest atrakcyjny dla osób myślących o kosztach eksploatacji. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku bezpieczeństwo to podstawa, dlatego H R V otrzymał rozbudowany pakiet systemów wspomagających kierowcę. Mamy tu aktywny tempomat, asystenta pasa ruchu, system monitorowania martwego pola, rozpoznawanie znaków oraz automatyczne hamowanie awaryjne. Wszystko działa dyskretnie, bez irytujących ingerencji, ale skutecznie wspiera w sytuacjach, gdy liczy się ułamek sekundy. Kamera cofania oferuje wyraźniejszy obraz, a czujniki parkowania ułatwiają manewry nawet na ciasnych parkingach. Na drodze H R V pokazuje, że nie musi być wielki, by dawać poczucie pewności. Wysoka pozycja za kierownicą poprawia widoczność, a kompaktowe wymiary ułatwiają przeciskanie się przez zatłoczone ulice. To samochód, który pasuje zarówno do młodej osoby startującej w dorosłe życie, jak i do rodziny szukającej drugiego auta do domu. Design jest uniwersalny, a możliwości personalizacji pozwalają dopasować charakter auta do własnego stylu. Jeśli szukasz auta, które łączy nowoczesne technologie, rozsądną cenę, niskie spalanie i solidną jakość wykonania, to dwa tysiące dwadzieścia sześć Honda H R V zdecydowanie zasługuje na Twoją uwagę.
To propozycja dla tych, którzy chcą jeździć modnie, wygodnie i bez stresu o każdy litr paliwa czy koszty serwisu. Daj znać w komentarzu, co najbardziej podoba Ci się w nowym H R V i czy rozważasz go jako swój następny samochód, a jeśli podoba Ci się takie podejście do recenzji, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów o nowych modelach i motoryzacyjnych nowościach. Warto też wspomnieć o detalach, które na co dzień robią różnicę i budują pozytywne wrażenia z użytkowania. Schowków jest więcej i są lepiej rozplanowane, gniazda U S B znajdują się tam, gdzie rzeczywiście są potrzebne, a klimatyzacja działa szybciej i ciszej. Oświetlenie ambientowe subtelnie podkreśla kontury wnętrza po zmroku, tworząc przyjemną atmosferę bez nachalnych efektów. Jakość audio została poprawiona, więc ulubiona muzyka brzmi pełniej, a rozmowy telefoniczne są wyraźniejsze. Producent zadbał także o aktualizację systemu nawigacji i multimediów, które można instalować zdalnie, bez wizyty w serwisie, co jest ogromnym udogodnieniem. W codziennej eksploatacji docenisz również trwałe materiały na podłodze i w bagażniku, łatwe w czyszczeniu po weekendowych wyjazdach. Nowe kolory nadwozia i felg pozwalają wyróżnić się na drodze, a pakiety wyposażenia dają swobodę wyboru bez przepłacania za zbędne dodatki. To samochód zaprojektowany z myślą o realnych potrzebach, a nie te. Dlatego możesz mu zaufać każdego dnia, w mieście, pracy, podróży i weekendowych przygodach zawsze.